Więc witam Was z tej strony TICO Roblox i dzisiaj odcineczek z eventu, dzień po update'cie. Event w postaci tunelu w Sławnie. No i to chyba wszystko takiego, co chciałem powiedzieć, jaki to jest event. Więc się teraz po nim przejedźmy. Sobie zawrócimy, bo tam jest ten tunel. Dobra, wjeżdżamy. Tutaj była droga. Oj, troszeczkę go wywaliłem. No nic. Tutaj mamy... No i wyjeżdżamy z tunelu w sumie mówiąc. Tutaj jest akurat tutaj ten wiadukt. Obwodnica znaczy się, no nie wiem jak na to mówić. Ale fajnie tu się jedzie. Przez ten tunel tak samo. Oraz jeszcze tam jest taki mały objazd, bo pewnie się zastanawiacie, jak tam na górze przejechać. To teraz ja wam pokażę. Tam policjant chyba gwiżdże, nie wiem na kogo i na co. Ale ogólnie mówiąc to tunelek fajny, fajny. Ogólnie dużo ludzi, których umią <laughs> odegrać RP. No, niektórzy właściwie są tacy, którzy nie umią. No, wjeżdżamy sobie do tunelku. Tu jak widzicie właśnie o to mi chodzi, zaraz tam będziemy wjeżdżać. Ale fajny tunelek. Ten zakręt jest troszeczkę taki niebezpieczny, bo jak widzieliście na początku Dodge'a zepchnąłem z pasa ruchu, no ale co miałem zrobić? To jest troszeczkę mi odbiło. Więc tak, musimy tutaj jechać. Tutaj przez te progi, później tam przez tą kostkę brukową, ale właściwie nie będziemy tutaj <laughs> pauzować, tylko od razu pojedziemy. Właśnie tutaj o tej drodze mówię. Tutaj mamy tą Biedronkę i tu właśnie się zaczyna. Mamy tu przewalony znak oraz barierki. Tu mamy nasz tunel. Tutaj nie ma tych świateł, sygnalizacji. No i tak to wygląda. Zostaniemy tutaj za adminem.
Polonezem. No więc z tego odcinka to będzie wszystko. Pokazałem taki najważniejszy tunel. Taki fajny mały evencik. Więc ja się z wami żegnam. Tico Roblox.